Wchodząc już w rolę, dzień dobry, a w zasadzie to wtorkowe popołudnie, a może już nawet dobry wieczór, ten wieczór poetycki, bo tutaj przecież spotykamy się właśnie na wieczorze autorskim Justyny. Spotykamy się w przestrzeni słowa, a to bardzo delikatna materia, zarazem też najtrwalsza forma pamięci. Będziemy dzisiaj, w zasadzie już jesteśmy świadkami odrodzenia, gdzie słowo, rozumiane myślę jako taki sposób patrzenia na świat, łączy w sobie taką delikatność obserwacji, ale też siłę emocji. Tak opisałabym to, co robi Justyna. Ale czasem też do tego zbioru uniesień takich poetyckich Justyna dorzuci od siebie lekką, celną i zabawną zarazem formę, więc mam nadzieję, że wszyscy będziemy się tutaj świetnie bawić w tej podróży. Będzie to taka podróż po światach, przy oczywiście odpowiednim akompaniamencie. I w imieniu swoim i autorki na taką rozmowę i podróż do odkrywania warstw i przeżyć, myślę, że przeżycia to tutaj jest słowo klucz, zawartych w słowach, zapraszam. Ale jeśli już o słowach, to ty jesteś dzisiaj specjalistką. Justyno, zapytam ciebie, dlaczego właśnie odrodzenie? Skąd akurat taki pomysł na tytuł tomu poetyckiego?
Moje tomiki są jakby kronikami okresów życia. Ten ostatni jest pisany przez 3 lata. I cóż, odrodzenie, jak się odradza Feniks z popiołów, albo jak powstaje z kolan. I chciałabym przeczytać tytułowy wiersz na początek. Odrodzenie. Iskierka zgasła i wszystko spłonęło. Krzyk pięknego ptaka w ogniu umilkł wreszcie. A z magii niezwykłej wszystko się poczęło. Takiej, która miała trwać dłużej niż wiecznie. Ten ptak kolorowy, ludzkości życzliwy, co rozwijał skrzydła od tylu stuleci i wzbijał się w niebo, wolny i szczęśliwy, został tak przebiegle pochwycony w sieci. Uwięziony w klatce ze srebra umierał. Marniał przez rok cały, aż doszczętnie spłonął. Krzyk jego rozpaczy powietrze rozdzierał, aż kupka popiołu pozostała po nim. Jeszcze ciepła leży na srebrzystej tacy, lecz co to? Ten popiół znów zdaje się płonąć. Z nad płomienia oko tajemnicze patrzy, z ognia się kształtuje, zdaje się go chłonąć. Na kształt ptasi zjawa się w ogniu odradza, kiedy płomień gaśnie, tak skrzydła prostuje.
Z głębokim spokojem pióra swe poprawia, wzbija się w powietrze, wolny odlatuje. I z przestworzy pośle czasem pióro swoje, a za piórem strofy sypią się po świecie, pełne barw i piękna, mądrości, spokoju. Poezja jest jego magicznym sekretem.
Tak w nawiązaniu zapytam, to ty, tak krótko, to ty jesteś tym Feniksem?
No tak, to ja.
Dobrze, nietuzinkowy pomysł na pewno na tytuł tomu poetyckiego, bardzo osobisty zresztą, o czym myślę przekonamy się w dalszej części tutaj, ale również bardzo autorski pomysł na realizację wydawniczą. Ten tomik ma szatę graficzną, która nie jest przypadkowa. Jest styl, który jakoś się nazywa, prawda? Wiem, że tobie też bardzo zależało na tym, żeby to wyglądało tak dokładnie, jak my to tutaj widzimy.
Tak, to prawda.
Powiedz, skąd taki pomysł?
Nie wiem, skąd taki pomysł, ale to
To z serca w takim razie.
Art Nouveau mi się zawsze podobało przez te fantazyjne właśnie kształty i pomyślałam, że to po prostu pasuje bardzo do tomiku poezji. Więc cały jest zrobiony w stylu Art Nouveau. Nagłówki, ilustracje w środku.
No dobrze, ja na pewno gratuluję talentu i też tej wytrwałości w dążeniu do tego, co sobie zamierzyłaś. W takim razie, Justyno, cóż, zabierz nas do świata tej swojej twórczości.
Poczytajmy jeszcze coś o tym odrodzeniu. Odrodzę się znowu. Z każdego upadku po kolejnym ciosie, który los zadaje bez opamiętania, choć inna, zmieniona, ale się podniosę. Odrodzi się Feniks, zabliźni się rana. I choć życie nie daje mi chwili wytchnienia, zawsze się pozbieram z każdego upadku, mimo iż nie szczędzi strachu i cierpienia, pełne rozczarowań życie w niedostatku. Odrodzę się znowu i coraz silniejsza. Wszak los zaserwował mi już razu tyle. I mimo, że droga jest coraz trudniejsza, bo mam coś, co daje mi ogromną siłę. I może jeszcze taki wiersz, który nie jest w książce, ale myślę, że tu będzie fajnie pasował. Do celu.
Nie, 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 nie. Wyjdę naprzeciw. Przeszłość jak cień się za mną wlecze. Zajmuje przestrzeń w mojej głowie. Jak nadmiar rzeczy u zbieracza. Posprzątam, ruszę w dalszą drogę. Ścigają mnie duchy niechciane. Z duchami już nie będę chodzić. Postawię im wysoką ścianę, by od przeszłości się odgrodzić. Nie oglądając się za siebie, wyjdę naprzeciw swej przyszłości, utkwiwszy wzrok w błękicie, w niebie, pełna nadziei i radości.